Rozmawiamy z Teresą Morcinek z firmy Insight. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Czym zajmuje się firma Insight?
Firma Insight jest największą firmą w doradztwie zakupu licencji. Jak widać, jesteśmy w całej Europie i sprzedajemy przede wszystkim Microsoft, ale nie tylko Microsoft, produkty wszystkich producentów na całym świecie.
Hmm? Jaki jest pomysł na biznes firmy Insight?
Pierwszy pomysł był sprzedaż licencji stałych, to znaczy tych, na które kupuje się na zawsze. A teraz przechodzimy do nowego biznesu, który nazywa się Software as a Service. To znaczy naszymi klientami stają się hosterzy, outsourcerzy, wszyscy ci, którzy dostarczają serwis do klientów końcowych.
Mhm. Czy to oznacza, że zmieniają się również warunki płatności dla takich klientów?
Oczywiście za licencję Microsoft nie trzeba w tym wypadku płacić z góry, można płacić miesięczną ratę i tą miesięczną ratę płaci hoster, jak na przykład home kropka p l, który przechodzi powoli także w kierunku Microsoft, czyli nie tylko to, co jest bezpłatne i robi się na Linuxie. Widać, że klienci także proszą o rozwiązania Windowsowe.
A czy możesz nam przybliżyć jakieś szacunkowe ceny takich usług? To znaczy, ile na przykład kosztuje wynajęcie Windows Servera na miesiąc?
Windows Server, ta, ta licencja um, nie jest droga, jeżeli chodzi o we, tak zwany web server. E, można ją zacząć od dziesięciu euro, można przechodzić do wyższych e, edycji Windowsa, jak do Enterprise'a, wtedy lekko zwiększa się ta cena, ale od dziesięciu euro można zacząć z tak zwanym shared hosting, czyli na jednym serwerze e, jest Windows dedykowany dla nie jednego klienta, tylko dla więcej.
A jakie są zalety takiego modelu biznesowego? Jakie są jego przewagi nad, nad y, tradycyjnym modelem, w którym kupowaliśmy licencję na oprogramowanie?
Przede wszystkim, jak powiedziałam przedtem, software as a service, czyli dostarcza się cały pakiet, dostarcza się hardware, dostarcza się serwis, plus tą licencję Microsoftu, którą można, za którą płaci się nie z góry, tylko według tego, według tej ilości, która została wykorzystana, czyli jeżeli zwiększa się ilość użytkowników, płaci się więcej, jeżeli użytkownicy przechodzą na inny program bądź w ciągu miesiąca nie wykorzystują Windowsa, wtedy nie trzeba za, za to płacić.
I jeszcze na koniec takie pytanie, czy ten model biznesowy cieszy się rosnącą popularnością wśród no, polskich i w ogóle światowych prowajderów?
Przykro mi stwierdzić, że w Polsce jeszcze nie jest to temat numer jeden. W Niemczech sprzedajemy tych licencji około dwadzieścia razy więcej niż w Polsce.
Chciałabym bardzo, żeby marketing w Polsce trochę ruszył w tej sprawie i żeby e, polscy hosterzy e, też w tym kierunku trochę więcej zrobili i się nie bali, bo ten model już jest sprawdzony i w takich krajach jak Niemcy, Holandia, Francja i Anglia e, dochodzi do bardzo wysokich e, wyników.
Okay. Może jakieś rady w takim razie, co polscy prowajderzy, którzy no, trochę przespali ten moment, powinni w tej chwili zrobić, w jakim kierunku powinni zacząć się rozglądać?
Przede wszystkim powinni o tym pamiętać, żeby e, posiadać licencję prawidłową, także żeby pamięta- pamiętali o tym, jeżeli kupują licencję, nie mają prawa e, od, jak, jakby to powiedzieć, odstępowania praw licencyjnych osobom trzecich, to znaczy jeżeli kupują hardware z O E M, czy kupują licencję stałą pod Open, nie mają prawa e, o-, udzielać użytkownikowi trzeciemu tej licencji, także powinni się zgłosić do Microsoftu albo lepiej jeszcze do Insight e, i my wtedy wytłumaczymy, e, na jakiej podstawie można udzielać tak zwanego serwisu osobom trzecim.